Sprzedam Opla.
Halo?
E, Dzień dobry.
Dobry.
E, Ja w sprawie Opla.
No słucham.
Jak, jak dzień dobry, jak jest jedenasta w nocy.
Chciałbym się zapytać, ile ten Opel kosztuje.
No, a ile pan by dał?
Nie wiem, to zależy ile. No, z trzy koksy, no.
Proszę?
No, z trzy
Nie zrozumiałem dobrze.
Cicho bądź.
koksy albo mogę dać no kordy hasy.
Halo?
No halo.
Proszę jeszcze raz.
Mogę dać jakiegoś secika, trzy koksy, albo kordy hasy mogę podać.
User in your channel is recording.
<laughs> Wyłączył się.
Jo.
Dzień dobry. Halo.
Wait a minute. Czekaj już.
No cicho bądźcie.
Halo?
Dzień dobry.
Halo?
Ja tutaj w sprawie piersi. Ja tutaj w sprawie piersi na forum.
Ile kilogramów trzeba?
No halo.
Ile kilogramów trzeba?
Mm, Nie wiem, no, pan sprzedaje piersi czy kokain? Nie wiem. Jeżeli tutaj gadamy o Marysi, no to tak z piętnaście. A jeżeli o piersiach, to mu mają być namiętne, okrągłe.
A skąd ty dzwonisz?
Telefonu.
Islandii.
A bo, bo nie rozumiem cię.
No. Ja tutaj chcę piersi sobie zamówić, tak?
Dasza?
Nie no, piersi.
Cycki.
Tak.
A ile chcesz?
Mm, z dwie.
Fajne?
Mm, Mogą być okrągłe i namiętne.
Mogą być?
Tak.
A ile masz siana?
Ja? No coś tutaj pod, rok, pod tym blokiem mi coś tutaj rośnie, czy nie?
Dobra, nie mam czasu na ciebie.
Ile masz siana? Coś tu rośnie pod
Umyłem całą stodołę.
Dzień dobry, ja jestem y, pan... no pan. Chciałem kupić tutaj antenę na forum.
Wie pan co, ona jest zarezerwowana póki co. Jeżeli się nie, ta kobieta nie zgłosi, no to ja jeszcze o, ponowię moje ogłoszenie.
Powiedz, że ma zrobić drugą sukę.
A, ale chcia- chcia, y, chciałem się jeszcze zapo- zapytać ten... Y, jaka to antena?
Powiedz, czy brawa złapie.
Paseczka.
A czy z Brazzers?
Słucham?
Z Brazzers?
Nie rozumiem.
No,
Brazzers łapie.
To jest Brazzers łapie.
No to nie wiem, no ja proszę pani szukam tutaj kosmitów, ja po prostu w tym się zaangażuję, dostaję za to pieniądze. Yy, I ja potrzebuję dużą antenę, taka co NASA ma, aby złapać taki wielki obiekt.
Powiedz, że jesteś łysy z Brazzers.
Muszę pie- Muszę się pierw, jak to wie pani, zakumplować z nimi, a potem zbadać się tak dokładnie.
Od środka.
Wsadzać, wsadzać im w różne miejsca patyki. Nie wiem, no ja jestem ogólnie tutaj łysy z Brazzers, co nie? Chce pani się u mnie zatrudnić, to nie ma problemu, co nie?
Ale przepraszam, pan chciał kupić antenę?
User in your channel is recording.
No tak, no ja tutaj, nie wiem, kosmitów szukam, no. Do nowego odcinka.
No to spoko.
To jak, kiedy by mógł panu przylecieć?
Ej, zacznę nawijać teraz po islandzku do niej.
O, rozłączyła się.
Ej, zacznę kogoś po...
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pani mąż?
Jest.
No, proszę pani.
No.
Ten cwaniak mi porysował auto.
Nie wiem, o co panu chodzi.
No po prostu wziął, porysował mi auto.
Ale kto w ogóle mówi?
No Marcin.
User in your channel
Marcin.
Właściciel auta.
timed out.
Co?
Jaki Marcin?
Właściciel auta.
No Marcin, właściciel auta. No, o,
A skąd ma pan mój numer w ogóle?
no tutaj popytałem tego lewego, on tutaj zna pół wioski, co nie? I namierzyłem pani. Dzwoniłem do hakera
To jest
User left your
bardzo.
jakaś pomyłka.
channel.
Ale ja po prostu, ja nawet pani obserwowałem, tam pani mąż, on jechał na rowerze i porysował mi auto.
User in your channel is recording.
To niemożliwe. Mój mąż nie jeździ na rowerze.
User in your channel is recording.
<laughs> Nie ma roweru.
User in your channel is user in your channel is recording.
No to musiał ukraść ten rower. Proszę pani.
User was moved out of your channel.
Nie wiem, o czym pan mówi.
Chyba się śpi w rolkach.
A śpisz w rolkach?
User in your channel is recording.
Bo mogę cię przejechać.
Są moje teksty. Są moje teksty.
<laughs> O, rozłączyło się.
Dobra, dawajcie jakiś numer.